Cześć, siemanko widzowie, jestem Gepard Gaming. Dzisiaj zagramy sobie na Anarchii GG na trybie Boxpvp i w dzisiejszym odcinku pokażę wam najgorszy update według mnie. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. Za 5 lajków będzie taki odcinek, gdzie kolega mi daje 3 wyzwania.
Dobra, jesteśmy już na Boxpvp. Ja wam dzisiaj pokażę najgorszy update według mnie, jaki był dotychczas na Anarchii GG Boxpvp. Ten update po prostu doszły 38 i jak widać 37 tu są miecze. Sorry Dexy, <clears throat> mogliście się bardziej postarać nad tą mapą. I ogólnie jeżeli Dexy to widzisz, to mam nadzieję, że następna mapa będzie lepiej wyglądać.
No dobra, więc my już przechodzimy do oglądania mapy.
I ta mapa jest totalnie pusta, bo nie ma gdzie w ogóle sobie stanąć, nie ma schodków mówionych. Żelazo jest jakoś tak na środku, to jest bardzo niebezpieczne. Fajnie by było, gdyby zrobili, że tutaj jest jakiś generator, ale oni się nie postarali, chcieli dać. I ten zamek mi się bardzo podoba, bardzo ładny jest, ale fajnie by było, gdyby oni zrobili po prostu tutaj jakiś generator, nie wiem, jakiegoś tego, takie ala schodki jak były. Wulkan jest taki jak jest, tylko trochę inne kolory są zmieniane. W środku, no, jest tak jak wcześniej, trochę się zmieniło, nie chcę tam wlatywać, bo boję się, że zginę, ale to dla was zrobię. Lecę tu. I tu jest takie przejście jedno, gdzie się po prostu leci. Chodźcie, zaprowadzę was tam, pokażę wam. Są po prostu gąbki. I takie oto miejsce ogólnie. Normalnie. I to jest akurat bardzo fajne miejsce. Bardzo mi się to miejsce podoba. I moim zdaniem jest najlepsze, tylko to jest niebezpieczne. Tak jak ogólnie ta cała mapa jest niebezpieczna. Akurat bardzo mi się podobają te takie przejścia tutaj, pomiędzy tymi, ale no nie powiedziałbym. A w ogóle tego wczoraj chyba nie było, z czego mi się wydaje. Mogę trafić, nie mogę trafić ziemi. Zabiłem. S. 17, czyli skita.
No to co, przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli pokażę wam, co się zmieniło na spawnie.
I możecie się dziwić, że nagle mam 30, ja niedawno temu miałem 24, tylko klatę mam 27 i miecz. 30 to jest taka 26, czyli mam 26. Tak można powiedzieć. W żelaznej skrzyni można wydropić 31. To jest dziwne, 32. My 34. Z epickiej skrzyni można wydropić miecz 34 i motykę, kilof też. Ale za to już napierśnika nie. A w napisnej skrzynce, no to jak zwykle 37 i 36.
I pewnie się zastanawiacie, czemu 31 są za 900k albo nawet po milion. No to już wam spieszę z wyjaśnieniem. Otóż to zmieniły się waluty. Tak totalnie się zmieniły. Na przykład teraz mam 1 miliard, czyli tak jakbym miał 1 miliard i mnie na to stać. A więc patrzcie, ja dla was kupuję 31, opyla się mi, no trochę. I górze nie sprzedajemy za kilka tam miliardów, tylko za 1 milion, co się sprzeda. Bo zmienili waluty i to jest dla mnie trochę bez sensu, bo waluty nie powinni zmieniać. Walut nie powinni. Muszę was ostrzec, bo raz sprzedałem, bo dropnąłem hełm 33. Wystawiłem za 22 miliony i jakimś cudem mi się sprzedał za 22 tysiące. Więc ostrzegam was, że patrzcie dwa razy, za ile sprzedajecie, bo teraz się te waluty zmieniły i no jest porąbane. I jeszcze bez sensu dla mnie jest to, że tu są te chmury. Mógłbym sobie je wyłączyć, tylko wam się do czegoś przyznam, nie wiem jak. Że jestem jakiś dziwny, że nie wiem jak gram w Minecrafta, nie wiem jak chmury, ale tak, nie wiem. Możecie mi napisać proszę, jak zmienić. Coś się w shaderach zmienia, ale bardzo dla tych, co normalnie grali, to mnie bardzo te chmury denerwują, bo te chmury są po prostu bez sensu dodane. Tam akurat są spoko chmury, zamiast tego tam, co tam było, ale to już jest przesada. Teraz zamiast strefy A, że jak była ta woda, jest takie po prostu normalne. To jest akurat spoko nawet, bo zawsze jak wypływałem, to czasami mnie przepłynęło. Dać normalnie sobie poczekać tam. To ja musiałem iść przez 5 minut.
Ile?
No może przesadziłem, nie przez 5, ale musiałem przejść, żeby dojść do Ender Chesta. To jest po prostu niebywałe. I dodano tak. Jak były 34, czyli nasze piękne, złociutkie ten. W ogóle mój kolega był na odcinku, nie pamiętam kogo, ja też byłem na filmie i dał mu donata 42 zł i wygrał anarchiczny miecz 34.
Oh my god!
Moim zdaniem update to jakieś 2 na 10, może 3, dzięki temu, że w tych tunelach. Mapę samą ogólnie bym ocenił z jakieś sama mapa może z 4 na 10 dzięki tym drogom, ogólnie dzięki tym podziemnym przejściom. 4 na 10. To jest mała kwota. Ej, prawie zginąłem. Jaka tania. Kupujemy, widzowie? Kupujemy, kurde, raz się żyje. I mamy już, kurde, dwie części 31. Pokazać, co jest w kitach. W zwykłym zestawie są 17. W zestawie VIP są 24, a to było w GVP. W zestawie S 27. I już dostaję GVP 30. To się bardzo opyla. I dostaje się dwa anarchiczne odłamki i to coś. To chciałbym mieć GVP. Ej, właśnie do mnie Elwi napisał, czyli ten youtuber. Patrzcie tutaj. Czy gram? Nagrywam.
Ziomeczku, nagrywam. Patrz, jaką mam klatę w ogóle. Pozdrawiajcie, subskrybujcie go, subujcie, subujcie Elwiego, subujcie, subujcie.
Tak.
Polecam do niego wbić na kanał, bardzo fajnie robi z lifestyle'a. Tu się z nami pojawi. Ocenka ogólnie całego update'u to jest jakieś 5 na 10. 5 na 10. No taka słowa ocenka. No ale co zrobisz? A w następnym odcinku otworzę epicki klucz. Postaram się, przynajmniej, że tak wyszło. No to co? Subskrybujcie. Ja muszę lecieć na piłkę. Nara!